Dzień dobry, witam serdecznie, firma Złota Rybka, Jarek Bury. Kochani, dzisiaj mam wyjątkowego gościa, pana naszego klienta. Witam serdecznie pana Waldka z Knurowa.
Dzień dobry.
Waldku, bo już jesteśmy na ty, jest ta realizacja dla was wykonana, bo robiliśmy ją praktycznie dosyć długo, ale w końcu jest zrobiona, jest fajnie zrobiona. Pytanie najważniejsze oczywiście, na samym wejściu, jakie recenzje, no jakie słowa tak zwane?
Powiem tak, no spodziewałem się, że będzie fajnie zrobione, ale jest po prostu jeszcze, jeszcze bardziej fajnie niż myślałem.
No to bardzo cieszę się, bo mieliście fajny kontakt z Mariuszem, akurat z pracownikiem, przypomnę tam chłopakom, którzy znają nas, bo akurat Waldek tutaj rozmowę prowadził jeszcze na targach w Katowicach, to wszystko było ustalane bezpośrednio z Mariuszem, także wydaje mi się, że chyba Mariusz zrobił tą robotę tak miał być.
Zrobił super, super zrobił, wszystko jest perfekcyjnie wykonane, tak jak miało być. Troszkę sobie tutaj miałem indywidualne życzenia, bo chciałem po dwa zgrzebienia, są bez problemu. Chciałem utopioną e, rękojeść.
Tak, żeby widzicie, kochani, żeby ta rękojeść była schowana, żeby nigdy nie była tak brudzona przez gołębie, bo wiadomo, odchody wchodzą, a później jeśli ona jest na równo, albo nieraz, nie daj Boże, wystaje, no to wtedy ona jest później pobrudzona, jest taka nieestetyczna, jak my to mówimy po swojemu.
Tak,
Tam pamiętam jeszcze, jak rozmawialiśmy, tam był temat związany, bo tak widzimy całą tą realizację, ona była dzielona chyba na rozmiary, nie?
tak, tak. dwa piętnaście jest jedna, jedna ściana na jeden gołębnik i dwa piętnaście jest na, na drugi gołębnik. Tak.
Czyli tak, kochani, widzicie tutaj, jak sobie tu złapiemy, odtąd dotąd było dwa szesnaście dokładnie, tak?
szesnaście.
Bo tam chodziło na tą...
szesnaście cel lęgowych wychodzi na jedną ściankę.
Na jedną i na tą drugą był też inny rozmiar robiony.
Tak, trzy boksy pójdą i, i dwanaście.
I to chyba było odtąd później inaczej było dzielone.
Tak, dokładnie. O, tak to.
O, tak widzicie, kochani, tak było przygotowane, bo Waldek ma tak rozłożony, pokazywał mi zdjęcia na, na telefonie gołębniczek naprawdę przepięknie zrobione za dobre pieniążki, bo to ktoś inny wykonywał. I mam nadzieję, że mówię, te cele, które są przygotowane, bo są do tego jeszcze boksy rozpłodowe, to wszystko ta realizacja jak wejdzie, no efekt będzie na pewno porażający, bo widziałem, że jest pięknie pomalowane, zaimpregnowane. Do tego jeszcze mówię, Mariusz, tak, w tym wcześniejszym nagraniu pokazywałem dokładnie, są piórołapy zrobione też ze sklejki liściastej, bo też akurat tutaj na tamtym filmie wspominałem, ale tak od razu powiem Państwu, jak to wyglądało. Mieliśmy opóźnienie z o tydzień, można powiedzieć, bo z tego względu nie, że my się nie wyrobiliśmy, ale mieliśmy cały czas kontakt telefoniczny, bo mówiłem, że dostaliśmy dwukrotnie towar i ten towar nie spełniał tych oczekiwań, dlatego był kontakt z Waldkiem i wtedy rozmawialiśmy, nie, że to się przesunie, no bo ja nie chciałem ryzykować.
Tak.
Chodzi o to, że tamta sklejka była niepełnowartościowa, po prostu ona była na małych formatach przygięta, że jak się kładło dwie cele, widać było no co najmniej z pięć milimetrów rozejście. Ja pokazywałem na zdjęciach, jak to wygląda, no i wspólnie podjęliśmy wtedy decyzję, że nie bierzemy, robimy inaczej.
Robimy, robimy solidniejsze.
Tak, mówiłem, że cena będzie delikatnie droższa, ale tak jak wspominałem, sklejka jest bardzo solidna, jest piętnastka, żeby każdy też widział, że to jest piętnastka sklejka, bo to tak fajnie będzie widać na, na miarze. Jak na miarę weźmiemy, to zobaczcie, kochani, tu wychodzi wam półtorej centymetra i to jest liściasta sklejka w systemie wodoodpornym. Także tutaj mam nadzieję, że mówię, te oczekiwania są dosyć spełnione i spełni to wasze oczekiwania, bo mówię, ta realizacja była przygotowana, można powiedzieć, szybko, dynamicznie, ale chyba wyszło fajnie finalnie.
Nie, jest, jest okej, jest okej.
Bardzo się cieszę. Teraz tak, jakie plany co do hodowli? Co w pierwszej kolejności? Bo teraz pójdziemy w lęgi oczywiście, mam nadzieję.
Tak, dokładnie.
Jakie jest nastawienie? Od kiedy to się zacznie?
No myślę, że jak najszybciej, tylko po prostu zostanie ustawione i zaraz gołębie przenoszę i zaczynam.
Miski wsadzamy i wchodzimy z, z, lęgo, z lęgnięciem tak zwanym.
Tak, dokładnie. Wszystko już miski zaimpregnowane, już wszystko jest, także
A zapytam się jeszcze, bo mówię, tutaj na tak zwanej kawie rozmawialiśmy o, o tych gołębiach. Wjechała partia gołębi takich dobrych.
dobry gołębi od
Możemy wiedzieć, jaka to linia, od kogo?
Karola Paszka.
Mhm, Karol Paszke, no wiadomo, to jest taki wybitny hodowca.
No i linia Szalensa, Van Lona.
Czyli już takie, można powiedzieć, ekstraligowe tematy.
Tak, dokładnie.
Bo ja pamiętam, wtedy jeszcze rozmawialiśmy, bo z żoną się widzieliśmy wspólnie na targach w Katowicach. To takie zacięcie teraz na ten sezon jest dosyć mocne, ale w, głównie na młode chyba się przygotowujesz.
Tak, dokładnie.
Czyli te młode to pokaże nam ten sezon, jak to wszystko będzie wyglądać. A generalnie jeszcze co do suplementacji, do żywienia, yy, czy karmy według swojego planu, czy na planie takim jak, jak dany producent, czy przykładowo to firma M D M, czy Mrowca, czy Kampol, czy Opol, jak jest właśnie później z żywieniem?
No, Mrowca i M D M.
Czyli to wszystko do połączenia, ale wy macie jakiś swój program ułożony lotowy, czy, czy na razie jest tak na zasadzie...
Tak, dokładnie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Na razie to jest taki, takie powiedzmy na rozpoczęcie, trochę też na metodzie prób.
Rozumiem, na tej zasadzie. No to co, kochani, zobaczcie, no realizacja bardzo piękna, mówię, bo to jest całe wyposażenie, tak, na tym wcześniejszym filmiku sobie zobaczycie, bo ten drugi filmik będzie dograny. Macie te cele rozpłodowe piękne zrobione, do tego są te trzy boksy rozpłodowe duże. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować za wytrwałość, bo mówię, troszeczkę tego czasu upłynęło, ale mam nadzieję, że będziecie panowie, jak to się mówi, zadowoleni i mówię, tu wszystko zrobimy tak, że jeśli będą kolejne realizacje, to ja będę tylko i wyłącznie prosił o polecenie dla kolejnych hodowców, bo mówię, jeśli wy mnie polecicie, to będzie to się wszystko fajnie działo.
Myślę, że jak chłopaki przyjdą, zobaczą, to na pewno będą chętni na jakieś zamówienia.
Bardzo się cieszę. Kochani, wszystkiego dobrego, ja bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie i zapraszam was, hodowcy, też do takiej realizacji.
Dziękuję.